Dzień dobry, witam Was dzisiaj w opuszczonym mieście i tym razem jadę bitwę o nic, nie mam żadnych zadań do zrobienia. Chyba tylko było, była potrzeba zrobienia punktów do Battle Passa, a może i nawet to nie. W każdym razie zaczynam bitwę oczywiście Tygrysem H jeden, a gramy na dwa punkty do przejmowania, do odbijania. No i swoim zwyczajem będę chciał się na początku trzymać trochę z boku, a jadę na przestrzał najdłuższy na tej mapie. Tutaj powinno być widać czerwonych już, z, już na respie. Sam tylko muszę się pilnować, żeby nie władować się pod lufę żadnemu z nich. No i chyba nie ma nikogo w tym miejscu, a jednak jest Stridsvagn siedemdziesiąt cztery. No i na hita pierwsze uderzenie wpadło, a ja jadę sobie za ten budynek tutaj, liczę na przestrzały w stronę przejazdu w kierunku naszego punktu. Mam nadzieję, że między tymi budynkami jakiś czerwony się pokaże i mam tu nadzieję zatrzymać ich w drodze do naszego kapa. Jakieś podświetlenie widać, tylko że ono jest trochę za bardzo po prawej stronie. Muszę poczekać, czy będą chcieli tutaj się pokazać. No a że nie chcą, więc wyjeżdżam sobie zza budynku, za narożnika. Mam podświetlonego yy, flaka osiem osiem. No i będę do niego strzelał, dopóki się nie pokaże ktoś bardziej atrakcyjny. Flak wyłapuje tą jakieś obrażenia na, dla, na załogantach. Próbuje mi się odgryzać, no ale też z tej pozycji w tamtym czasie trudno było flaka rozwalić. Jeszcze jeden strzał od tyłu po mojej prawej stronie wyjechał, zdaje się, że to było M czterdzieści jeden. Wysadził się prawdopodobnie flak osiem osiem, może się spalił. W każdym razie za niego też zaliczony frag, a ja cały czas będę tutaj próbował pograć.
Następne podświetlenia, M czterdzieści jeden przejechało. No niech sobie jedzie. Ja jednak będę jechał na środek. Tutaj jest podświetlony Tygrys H jeden, a przednia płyta w Tygrysie to jest jeden wielki weak spot, oprócz wizjera kierowców i yy, gniazda K M-u, tam praktycznie wszystko wchodzi w magazyn amunicji i to jest yy, śmierć dla Tygrysa. No ale jest jak jest, więc trzeba to wykorzystać i pilnować samemu siebie, żeby takich pocisków nie przyjmować. No musiałem uciekać przed bombami. Nasz tygrys się naprawia, a ja jestem coraz bliżej czerwonych. Jest tutaj ich całkiem sporo. Wystawiony dym, nic nie widać. Jest jakieś podświetlenie na panterze. Przez te garaże czasami przechodzi, czasami nie przechodzi. Nie wiem, jak tutaj strzelać. A muszę się też pilnować przed pojazdami z mojej prawej strony. Tutaj w każdej chwili mogą czerwoni wyjechać. Widać podświetlenie. No, kolega się zatrzymał. I okazuje się, że we dwóch teraz tutaj z drużynowym, z tym tygrysem czekamy na chętnych, tylko że chętnych brak. No to niech kolega tutaj tą, tą miejscówkę pilnuje, ten przestrzał, a ja będę próbował zdziałać coś z drugiej strony. No, M cztery A trzy. Prawdopodobnie tutaj kolega mi ocalił tyłek, bo M cztery w tej pozycji mogła mi tygrysa zniszczyć. A że przede mną był czerwony tygrys na przeładowaniu, więc wy sobie wyjechałem, go zniszczyłem bez problemu, zniszczyłem też P Z dwa C, co ten tu kolega tutaj robił z tym szkrabem na takim B R-ze. Jest Pantera G. Weszło krytyczne przez garaż. Troszkę wycofuję, żeby mieć to podświetlenie pewniejsze. Pantera zniszczona. Po lewej stronie jest jeszcze jeden. Jeszcze jedna Pantera, na szczęście dla mnie ustawiona tyłem. Weszło krytyczne, a od tyłu dostałem strzała od y, jakiegoś ciężkiego czołgu.
Pantera zniszczona. No i byłoby dobrze uciekać, tylko że T M cztery, ten ciężar się na mnie w tej chwili patrzy. Korzystam z wraka po Panterze. Nieudany ten strzał, nic nie zrobiłem, próbuję uciekać. Ponownie chowam się za fragiem pan-, y, wrakiem Pantery, tylko że tu od lewej strony przyjechał Tygrys H jeden. No i tak ustawiony byłem dla niego łatwym łupem. Skorzystał te-, z tego, ja przy siedmiu fragach straciłem Tygrysa H jeden, a teraz do bitwy wyjeżdżam V-ką czterdzieści pięć zero jeden. Jest to czołg y, ciężki w niemieckim drzewku, czołg premium. Można go sobie kupić w, na rynku gajdzinowskim. Nawet nie jest specjalnie drogi, tylko że też nie jest specjalnie dobry w czasie, kiedy się zaczyna nim jeździć, kiedy jest fun time. Jest całkiem sprawny, no ale ten czas na zabawę się kończy i wtedy już tak fajnie nie jest. W międzyczasie wszedł, poszedłem w samolot. To jest Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt. To były czasy, kiedy jeszcze były podświetlane cele naziemne dla myśliwców. No ale muszę się zająć tym Focke-Wulfem. Dostał pożar, więc na pewno już będzie z niego frak, ale chciałbym sobie z-, postrzelać, tylko że muszę jakoś się do niego zbliżyć na tyle, żeby te moje strzały w niego trafiały. Trochę walki manewrowej, no i Focke-Wulf się rozbił, a mi zostało siedem sekund do końca tego wylotu. No i zali-, zaliczony samolocik, mimo że nie strącony z K M u, a po uszkodzeniach. No i jadę tą fałką, jestem trochę z tyłu bitwy. Przed chwilą mieliśmy naszych graczy praktycznie na ich kapie, a okazuje się teraz, że wszyscy tam poginęli. No i trzeba będzie zaczynać zabawę od nowa. Tak jak mówiłem, fałka, kiedy jest ten początkowy okres, gdy jest całkiem fajna, potem już to się trochę zmienia, już tak fajnie nie jest, ale mimo to ma też swoje zalety, ma swoje wady. Zaletą na pewno jest lepsze działo niż w Tygrysie. Jest ono co prawda takie, to, tym samym działem w wieży z Tygrysa H jeden, ale jednak lepiej ciągnie.
Lepiej się wbić w przeciwników z tego pojazdu. Inną zaletą tego czołgu jest fakt, że ma bardzo dobry wsteczny bieg, co się przydaje, kiedy trzeba się wycofać z linii strzału. Dla czołgów w ogóle, zwłaszcza czołgów niemieckich, ten wsteczny bieg nie jest taki oczywisty. Tutaj jest M czterdzieści dwa, trafiłem w domek. Podjeżdżam sobie bliżej do ich kapa, będę próbował coś więcej postrzelać. I jeszcze raz strzał do M czterdzieści dwa zniszczony. Za chwilę powinienem być już u nich na kapie, ale są tu jeszcze podświetlone pojazdy. Tygrys E. Tym razem strzał przez garaż nie przyniósł efektu. Tam jeszcze ten tygrys musi być schowany za kamieniem. No zobaczymy, czy się uda coś trafić. No a wracając do fałki, yy, oprócz tych zalet, które, o których mówiłem, no ma też wady. Kadłub fałki czterdzieści pięć zero jeden jest po prostu mięciutki. Jak na czołg ciężki, bardzo dużo i bardzo chętnie wpuszcza. Trzeba uważać, trzeba kontrolować, gdzie się staje, jak się staje. No tutaj przydaje się ten wsteczny bieg, gdzie można się wycofać, kiedy tylko jest do tego okazja, potrzeba, no i kiedy czołg jest na tyle sprawny, że można to zrobić. Po lewej stronie są dwa pojazdy czerwone, nie mam na nich przestrzału, a przede mną jest niszczyciel, to jest ci to, wróć na to. Udało się go na hita ściągnąć, tam wcześniej dostał obrażenia na jednym z załogantów. No i w tym momencie już jestem na kapie u czerwonych i chwilę potrwa jego przejmowanie. Dojechał do mnie kolega w Tygrysie, po prawej stronie pokazują się pojazdy, była Pantera D, dalej jest pelotka. No pelotka się wycofała, kolega w Tygrysie zdaje się postawił dym, więc ten kierunek już dla mnie nie jest atrakcyjny. Podjeżdżam bliżej, żeby wyjść z tego dymu. No i jeszcze raz Pantera D.
Jakieś podświetlenie. Nie udało się trafić w panterę. No i na przeładowaniu wolałem nie stać na linii strzału. O właśnie. Strzał ani w jarzmo, ani w garnek odbity. Nic nie zrobiłem panterze. Jadę z drugiej strony, tutaj jest niszczyciel. Być może uda się z jemu coś zrobić. Obok niszczyciela jest tygrys E. Po zielonym zginął tygrys, zginął też ten niszczyciel, więc ta strona jest oczyszczona. Wracam na drugi przestrzał, postawiony dym. Był do wzięcia bombowiec, więc go sobie wziąłem. Jest to Shackleton. No i na mapie widać tylko jeden czerwony pojazd, to jest właśnie ta Pantera. A że jest jeden, no to cały zapas bomb poleci właśnie na niego. Zaczęliśmy przejmowanie punktu, a Pantera zginęła od nalotu, od bomb. Nie ma więcej czerwonych podświetlonych. Prawdopodobnie w tej chwili żadnego z nich na mapie nie ma. Czy tylko ktoś będzie się chciał pokazać? No nie. Drużyna przeciwna utraciła wszystkie jednostki, więc bitwa skończona bez przejęcia kapa. Udało się bitwę wygrać, a mi wpadł główny rozgrywający, rzadki medal, rzadko się udaje go zdobyć i zrobionych przy tym jedenaście fragów. Z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!